Cześć, w dzisiejszym odcinku powiem Wam trochę o monetach lokacyjnych, tych najpopularniejszych, tych najpopularniejszych i najchętniej kupowanych monetach inwestycyjnych na świecie. Na tym odcinku opowiem Wam o Krugerrandzie. Jest to jedna z najpopularniejszych monet uncjowych na świecie. Były bite od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku i są bite do dnia dzisiejszego, czyli mamy od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To dzisiaj jest to najpopularniejsza złota moneta inwestycyjna i lokacyjna na świecie. Nie ma chyba osoby na świecie, która nie słyszała od dziadka lub nawet na lekcji historii o złotej monecie Krugerrand. Nie ma podanego nominału na monecie, tu jest ciekaw, ciekawostka, w przeciwieństwie do innych monet znanych na rynku, tu jest po prostu Krugerrand. W ten sposób ustalono wartość monety, bazując tylko na cenie jednej uncji złota. Cenę, znaczy tutaj i wartość uncji, czyli macie one ounce fine gold, czyli jedna uncja czystego złota. Ciekawostką jest to, że Krugerrand nie waży trzydzieści jeden przecinek jeden uncji, tak jak to uncja trojańska, natomiast waży trzydzieści trzy przecinek dziewięćdziesiąt trzy grama próby dziewięćset siedemnaście. Natomiast jeżeli wykonamy proste zadanie matematyczne, czyli pomnożymy wagę, czyli trzydzieści trzy przecinek dziewięćdziesiąt trzy przez zero przecinek dziewięćset siedemnaście, wyjdzie nam dokładnie trzydzieści jeden przecinek jeden grama czystego złota, czyli ta właśnie wymarzona, wyszukana uncja trojańska. Złota moneta Krugerrand jest akceptowana i wymienialna na całym świecie. Co najważniejsze, jest dostępna przy nieznacznym narzucie w stosunku do obowiązującej ceny złota. To sprawia właśnie, że wielu inwestorów uzupełnia swoje portfolio o tę piękną monetę czystego złota. Ma niesamowitą wysoką płynność nabywczą. Zbywalną złotą monetą bulionową z wizerunkiem właśnie Krugerranda cieszy się ogromnym zaufaniem wszystkich, można powiedzieć, inwestorów na całym świecie. Na awersie widzicie popiersie Paula Krugera, czyli byłego prezydenta Republiki Południowej Afryki. W otoku jest oczywiście Sud Afryka i South Africa, nazwami krajów w dwóch ojczystych językach afrikaans i angielskim. Na rewersie to jest tak zwana nasza antylopa, również nazywana na rynku właśnie tutaj pieszczotliwie antylopą bądź konikiem, tutaj różnie ludzie to nazywają. Galopująca na trawie antylopa. Nad antylopą nazwa Krugerrand, poniżej właśnie napis FYNGOUD, co oznacza czyste złoto, oraz podaną masę jeden oz, co oznacza dokładnie jedną uncję czystego złota. Po bokach znajdują się rok emisji, czyli jeden dziewięć siedem osiem, to jest rok wybicia akurat tej monety, którą Wam pokazuję na zdjęciu.
Na pewno zastanawiacie się, czemu, dlaczego warto wybrać akurat złotą monetę Krugerrand. To będę tutaj powtarzał na filmach, bo ponieważ tutaj często padało do nas pytanie, dlaczego wybieramy tę albo inną monetę na, na inwestycje, dlaczego klient ma wybrać tę albo właśnie inną monetę. To wszystko zależy od Państwa upodobań. Nie ma zasady, żeby ktoś Wam narzucił, co Wam się podoba. Jeżeli Wam się podoba akurat motyw Afryki, Krugerranda, tego dziadka z brodą i konika, czy tam antylopy, jak to ludzie nazywają, i tego bardziej, można powiedzieć, trochę rudawego złota, nie takiego typowego żółtego, jak potem pokażę na innych filmach, czyste złoto w uncji w, trzy, w czte-, czterech dziewiątkach, jak Filharmonia albo liść klonowy, no to oczywiście to wszystko zależy od upodobań. Dlaczego warto kupić złotą monetę Krugerrand? Uncja złota w monecie Krugerrand jest idealnym wyborem na długoterminową inwestycję, ponieważ zapewnia bezpieczeństwo inwestorom ze względu na fizyczne posiadanie złotych monet. Złota moneta Krugerrand dotrzymuje kroku cenie złota, ponieważ to jedna z najpopularniejszych monet inwestycyjnych na świecie. Złote monety Krugerrand są doskonałą formą lokowania oszczędności. Są dostępne przy małym narzucie, tak jak powiedziałem, w stosunku do aktualnej ceny złota. Aktualny ich narzut to jest około siedem do ośmiu procent, gdzie oczywiście akurat Krugerrand ma wyższą spread niż tutaj narzut, niż inne pozostałe monety złota lokacyjnego, natomiast też płaci się za niego drożej, więc to się wyrównuje i można powiedzieć, że spread jest naprawdę bardzo znikomy przy tak pięknej monecie. Złote monety Krugerrand są złotem inwestycyjnym, dlatego są zwolnione z podatku V A T oraz podatku dochodowego, o ile sprzedaż nastąpi po upływie pół roku od zakupu. I tak jak powiedziałem, jednouncjowe Krugerrandy są płynne i najbardziej rozpoznawalne na świecie. Dlatego e, dlaczego wybrać akurat, to będziecie sobie odpowiadać na pytanie sami, natomiast jak poznacie nasze inne filmy, jeżeli macie jakieś pytania na temat innych monet lokacyjnych, to serdecznie zapraszam na nasze inne filmy. Tam postaramy się pokazać wszystkie typy najpopularniejszych złotych monet lokacyjnych. Do zobaczenia na innych filmach i zapraszamy oczywiście na niemczyk kropka p l, gdzie macie tutaj całą gamę złotych monet do wyboru.